Cześć! Dziękuję, że jesteś w mojej społeczności i czytasz moje posty, obserwujesz czy oglądasz moje filmy na YouTubie. Dlatego chciałabym, żebyś miała, żebyś miał udział w tym, co powstaje, w tych materiałach edukacyjnych, które tworzę. Jestem krawcową zawodową z wykształceniem technik konfekcjonowania dzianin akurat, ale z wieloletnim doświadczeniem i też jako nauczycielka szycia. Mogłabym pisać o wszystkim, ale chciałabym przygotować materiał na tematy, które najbardziej Was interesują. Dlatego przygotowałam taką ankietę, link znajdziesz w opisie do filmu, gdzie to podaję tylko propozycje swoich tematów na, na kolejne publikacje, kolejne e-booki. Jeżeli masz swoją propozycję, możesz dopisać swój temat, swoje zagadnienie. Jeżeli tematy z największą liczbą głosów zmotywują mnie skutecznie do pierwszych publikacji i będę wiedziała, że jesteś chętna. Jeżeli chcesz być na bieżąco i wiedzieć, że, że ten e-book akurat się pisze, że kiedy zostanie wydany i w jakiej cenie, możesz zasubskrybować mój newsletter. Wtedy na bieżąco będziesz wiedziała, będziesz wiedział, że akurat interesujący Cię temat rusza. A dodam, że dla moich subskrybentów zawsze mam fajne ceny promocyjne, fajne rabaty. Coś ciekawego przygotowuję na ten czas promocji nowego e-booka, na tą pierwszą sprzedaż albo przedsprzedaż. Więc bądźmy w kontakcie, daj mi znać, czego potrzebujesz. Jeżeli nie masz konta na Gmailu, na Google'u, a chcesz mi przesłać taką informację, możesz zostawić w komentarzu albo wysłać mi maila agnieszka małpka szycie z kagi kropka p l z tematem temat na nowy e-book. Czekam na Twoje informacje. Bądźmy w kontakcie. Cześć!